Agencja Badań Medycznych przez 6 lat swojej działalności, niedawno obchodziliśmy szóste urodziny, zakontraktowała 324 projekty w obszarze biomedycznym. Większość projektów dotyczy niekomercyjnych badań klinicznych, ale duża część z nich jest przeznaczona również dla przedsiębiorców. I mówimy tutaj o dosyć dużej kwocie, która została przeznaczona na wsparcie dla przedsiębiorców. To jest około 822 miliony złotych. Dokładamy w tym roku fundusze z Krajowego Planu Odbudowy i znowu część z tych funduszy jest przeznaczona na obszar rozwoju nowych technologii, w tym również biotechnologicznych. Są dwa konkursy, jeden z nich jest przeznaczony stricte dla nowych produktów leczniczych, drugi dla wyrobów medycznych. Dodatkowo dokładamy również takie projekty wspierające, które mają za zadanie stworzyć ośrodki, które proponują systemowe rozwiązania dla obsługi badań klinicznych, czyli jakby w założeniu mają uatrakcyjnić nasz kraj w kontekście pozyskiwania nowych badań klinicznych i stworzyć takie miejsce, gdzie po prostu te nowe technologie będą w dobry pod kątem jakościowym i sposób testowane.